Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest wtorek 28 tygodnia zwykłego. Dzisiaj też przypada wspomnienie świętego Ignacego Antiocheńskiego. Bardzo taki ciekawy dla mnie święty. Właśnie należał do pierwszych pokoleń chrześcijan. Właśnie został aresztowany w Antiochii. Ignacy Antiocheński w ogóle był następcą świętego Piotra na stolicy biskupiej w Antiochii, bo mało kto wie, że pierwsza biskupia, stolica biskupia świętego Piotra to właśnie była Antiochia. To w Antiochii najpierw święty Piotr stał na czele gminy chrześcijańskiej, był biskupem, dopiero później trafił do Rzymu. No i tam już został, tam poniósł śmierć męczeńską i właśnie my najbardziej świętego Piotra wiążemy z Rzymem. No ale właśnie wcześniej no to rezydował właśnie w Antiochii. Tak, i święty Ignacy z Antiochii w podeszłym dosyć wieku został aresztowany w czasie prześladowań i był wieziony z Antiochii do Rzymu pod eskortą żołnierzy, żeby w Rzymie zostać rzuconym na pożarcie dzikim zwierzętom za to, że nie chciał wyprzeć się Chrystusa. No i właśnie w trakcie tej podróży pisał listy do mijanych wspólnot chrześcijańskich. Po drodze właśnie mijał różne wspólnoty chrześcijańskie. Ci chrześcijanie wychodzili mu naprzeciw, bo wtedy był znany, Ignacy był bardzo znany, bardzo szanowany, więc wychodzili mu naprzeciw, chcieli się z nim spotkać, dodać otuchy. Kończyło się to tak, że Ignacy pocieszał ich, <laughs> a nie oni Ignacego. Się ten wieziony na śmierć męczeńską pocieszał ich, a nie oni Ignacego, i to właśnie w bardzo ważny sposób ich pocieszał, bo te listy, które Ignacy pisał, one w ogóle są bardzo ważne, te listy Ignacego, bo one też dużo mówią o życiu chrześcijan w tamtych czasach, o organizacji gmin chrześcijańskich. Właśnie jak ktoś, prawda, tam głosi takie nauki, że to jest jakiś późny pomysł, prawda, że jest biskup, że biskup jest otoczony właśnie prezbiterium kapłanów, że są diakoni, że są wierni świeccy, że to jakieś takie wymysły późniejsze, no to właśnie okazuje się, że już w czasach Ignacego taka struktura była całkiem dobrze wykształcona. On właśnie w tych listach dokładnie opisuje takie uformowanie gmin chrześcijańskich, że na czele jest episkopos. On ma właśnie, jest otoczony gronem prezbiterów, czyli księży.
którzy gdzieś tam go wspierają, są zależni od niego. No i są jeszcze diakoni, prawda, do posługi, prawda, że taka struktura już bardzo wcześnie była, ale o co mi chodzi, bo to, co dla mnie jest w tej chwili najważniejsze u Ignacego, to właśnie to, co przebija w jego listach, szczególnie w liście do Rzymian. Napisał taki bardzo przejmujący list do chrześcijan w Rzymie, którzy podjęli kroki, żeby go ratować. I on w tym liście zaklina ich na wszystko, na miłość Chrystusa, żeby tego nie robili, żeby go nie ratowali, żeby nie blokowali łaski Bożej. I on dokładnie w tym, co go spotkało, w tym aresztowaniu, w tym przewiezieniu do Rzymu, w tym sfingowanym procesie całym, on cały czas głosił przekonanie, że Pan Bóg wszystko robi dobrze, że Pan Bóg wie, co robi, Pan Bóg wszystko robi dobrze. I to wpajał chrześcijanom, że tak patrzyli na to, co się z nim dzieje. Że Pan Bóg wszystko robi dobrze, że jeżeli Jezus go zaprosił właśnie do takiego doświadczenia, to Jezus wie, co robi, prawda? I że Jezus wszystko robi dobrze, tak, wszystko robi dobrze, cokolwiek robi, to robi dobrze. Właśnie i tu nam brakuje takiego dogłębnego przekonania, że Jezus jest rzeczywiście Panem, to znaczy Jemu się nic z rąk nie wymyka, a po drugie wszystko robi dobrze. Wystarczy, że czegoś choć trochę nie rozumiemy, wystarczy, że coś nie do końca odpowiada naszym oczekiwaniom, wystarczy, że coś jest choć trochę dla nas jakieś takie trudne, nieprzyjemne, to już, prawda, drzemy szaty i w ogóle, nie? Natomiast Ignacy z Antiochii to miał właśnie dokładnie takie spojrzenie, że Jezusowi nic się nie wymyka z rąk, jeżeli Jezus coś robi, to na pewno robi dobrze, tylko trzeba cierpliwie dociec, o jakie dobro Jezusowi tutaj chodzi, prawda, jakie dobro Jezus tutaj widzi. Właśnie, więc to jest bardzo ważne spojrzenie Ignacego z Antiochii, przebijające w tych jego listach, w szczególności właśnie w liście do wspólnoty w Rzymie. Warto sobie poczytać te listy, tak, przy okazji Ignacego. Natomiast tekst dzisiejszy, Łukasza 11 rozdział, wiersze 37-41. Pewien faryzeusz zaprosił Jezusa do siebie na obiad. Poszedł więc i zajął miejsce za stołem. Lecz faryzeusz, widząc to, wyraził zdziwienie, że nie obmył wpierw rąk przed posiłkiem. Na to rzekł Pan do niego: Właśnie wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Nierozumni, czyż Stwórca zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza? Raczej dajcie to, co jest wewnątrz, na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste.
Właśnie widzicie, historia życia Jezusa, ziemskiego Jezusa, zresztą nie tylko ziemskiego, bo teraz cały czas jakby to trwa, tylko nie jest dla nas tak jaskrawe, bo chociaż, no, nieważne. W każdym razie, że nasze relacje z Jezusem, ówczesne właśnie sprzed 2000 lat, kiedy Jezus żył na ziemi, i współczesne nasze relacje z Jezusem, obfitują właśnie w takie nieporozumienia, że my jesteśmy przekonani, że coś jest dobre, potrzebne, właściwe, słuszne i tak dalej. I nagle jest zgrzyt. Okazuje się, że Jezus widzi to wszystko zupełnie inaczej. To może być taki zgrzyt jak z faryzeuszem z dzisiejszej Ewangelii, prawda? Taki zgrzyt wprost, a może być mnóstwo takich zgrzytów nie wprost. Co to są zgrzyty nie wprost? No to właśnie kiedy na przykład my się spodziewamy, że Pan Jezus zrobi to czy tamto, Pan Jezus wysłucha takiej czy innej mojej prośby czy modlitwy, a nagle dzieje się, fakty się pojawiają zupełnie inne, prawda? No i te fakty mówią o tym, że to, co ja przedstawiłem Jezusowi na modlitwie, to, co ja oczekiwałem, to, co ja sobie wyobrażałem, że Jezus widzi to zupełnie inaczej. Właśnie zobaczcie, ile takich zgrzytów jest, nie? Dzisiaj tych zgrzytów to jest masa. Dlaczego? Bo my strasznie mocno idziemy właśnie w takim kierunku postawienia siebie jako jedyny punkt odniesienia, prawda? Że moje widzimisię, moje wyczucie, to, co ja czuję, to, co mi się wydaje, to jest jedyny, najważniejszy punkt odniesienia i teraz jakby wręcz podświadomie, automatycznie my właśnie oczekujemy, że rzeczywistość dopasuje się do naszych oczekiwań, do naszego punktu widzenia i że będzie tak, jak my uważamy. I to dotyczy chrześcijan, to dotyczy spojrzenia na Kościół, że oczywiście Kościół to powinien funkcjonować tak, jak ja uważam, bo przecież to ja wiem najlepiej, jak powinien funkcjonować. To dotyczy, nie wiem, rządu, to dotyczy, prawda, samorządu, to dotyczy sąsiadów, to dotyczy mojej rodziny, to dotyczy wszystkiego. Wszystko powinno się podporządkować pode mnie. To widać na przykład na ulicach, na drogach. Każdy, prawda, idzie, jedzie, prawda, nie patrzy. Wszyscy mają się dopasować do mnie, prawda. To jest moja prywatna droga i wszyscy mają się dopasować do mnie, bo ja mam, widzi mi się, żeby jechać właśnie tak i niech wszyscy schodzą mi z drogi, nie? Czy iść właśnie tak i niech wszyscy schodzą mi z drogi. Zobaczcie, jak to na mnóstwo płaszczyznach to się przejawia, prawda? Właśnie to sterowanie nasze właśnie w tym kierunku, że moje widzimisię, no to jest punkt odniesienia dla całej rzeczywistości, cała rzeczywistość powinna się kręcić wokół mnie. Kopernik dokonał takiego przewrotu, notabene kopernikańskiego. <laughs> Właśnie Kopernik dokonał przewrotu kopernikańskiego, mówi, się wstrzymał słońce, ruszył ziemię. Tam nie chcę wchodzić, jakby to powiedzieć, w szczegóły.
Że właśnie Kopernik postawił w centrum Słońce, wokół którego kręcą się planety. Natomiast my strasznie mamy tendencję właśnie taką, żeby <laughs> zawracać kijem Wisłę i poprawiać Kopernika i stawiać w centrum każdy z nas samego siebie i że wokół mnie wszystko powinno się obracać, prawda? Że tak Kopernik napisał taką książkę, znaczy książkę, dzieło takie De Revolutionibus o obrotach sfer niebieskich. No i to właśnie, no, te obroty, no to teraz właśnie centrum tych obrotów, centrum właśnie wszystkiego to powinienem być ja. Wszystko się powinno kręcić wokół mnie. Ruch drogowy, ruch uliczny, ruch na chodniku, decyzje przełożonych w pracy, decyzje samorządów, rządów, wschody i zachody słońca, godziny, pory roku, temperatury dnia i nocy, prawda, decyzje Kościoła, postępowanie papieża, wszystko się powinno kręcić wokół mnie, ostatecznie Bóg powinien kręcić się wokół mnie. No i to właśnie dochodzi do takich konfliktów jak w dzisiejszej Ewangelii, bo okazuje się, że Jezus ma często bardzo inne spojrzenie na to wszystko niż ja. Właśnie, i to objawia, no właśnie to, co jeszcze tam zacząłem przy Ignacym Antiocheńskim, dlatego mnie tak zawsze mnie zachwycało to jego spojrzenie, to głębokie pogodzenie się z tym, co robi Jezus, nie? Że jeżeli Jezus prowadzi mnie w ręce, prawda, Rzymian, sądów rzymskich, jeżeli Jezus prowadzi mnie, zaprasza mnie na arenę, prawda, gdzie zostanę, jak napisał Ignacy, zmielony zębami dzikich zwierząt, jak pszenica Boża, to Jezus wie, co robi. To spojrzenie Jezusa jest ponad moim spojrzeniem, prawda? To Jezus wie, co robi. Natomiast właśnie warto sobie zapamiętać i wyciągnąć z tego taką ważną naukę, że im więcej jest takich zgrzytów między mną a Jezusem, im więcej jest takich zgrzytów, im bardziej właśnie ja się zamykam w przekonaniu, że to ja jedyny wiem, jak to powinno być. I to jeszcze zobaczcie, że ludzie tak zwani religijni to lubią sobie budować takie mniemanie, nie? Że ja tu idę pod rękę z Jezusem i tylko my dwaj, ja i Jezus wiemy, jak powinno być, a wszyscy inni się mylą z Kościołem na czele. Więc im bardziej idziesz w takim kierunku, <laughs> im bardziej idziesz w takim kierunku, że no już tylko dwa z dwóch zostało, ty i Jezus, nie? To znaczy, że idziesz w kierunku błędnym, się totalnie z Jezusem rozminiasz. Im bardziej ci zaczyna na zewnątrz wszystko przeszkadzać, tym bardziej to oznacza, że wewnątrz jesteś kompletnie rozminięty z Jezusem. Kompletnie, prawda? Że twoje wnętrze w ogóle nie należy do Jezusa. Wasze w ogóle nie należy do Jezusa.
I właśnie widzicie, tak naprawdę tu w tej dzisiejszej Ewangelii pojawia się takie pytanie, do kogo należy moje wnętrze. Właśnie zobaczcie, że my siebie wewnętrznie bardzo mało rozumiemy i w ogóle sobie nie radzimy z naszymi wnętrzami, w ogóle nie chcemy tam zaglądać, w ogóle się nie zastanawiamy, jak nasze wnętrza funkcjonują. W ogóle grzech pierworodny nas skupił właśnie na tym, co zewnętrzne, na tym, co powierzchowne. I my bardzo niechętnie wchodzimy w nasze wnętrza, bo odkrywamy tam przestrzenie, z którymi w ogóle sobie nie radzimy, których w ogóle nie rozumiemy. Zobaczcie, jak często jest tak, że my w ogóle nie rozumiemy siebie, tego, jak my funkcjonujemy, jak my działamy, prawda? I uciekamy od siebie, uciekamy od swoich wnętrz, nie chcemy się z tym mierzyć. I bardzo często właśnie uciekamy w taką zewnętrzną, pozorną poprawność, nie? Pozorną poprawność. A po czym poznać, że ta poprawność jest pozorna? No właśnie po tym konflikcie, który przebija w dzisiejszej Ewangelii. No jeżeli ty jesteś w konflikcie z rzeczywistością, jeżeli jesteś w konflikcie z ludźmi, w konflikcie ze sobą samym, to znaczy, że ta twoja poprawność jest pozorna. Ta twoja niby zewnętrzna poprawność jest kompletnie pozorna. Jeżeli ty jesteś w jednym wielkim konflikcie, jeżeli właśnie idziesz w tym kierunku, właśnie, że wszyscy się nie znają, wszyscy robią źle i ty jeden, jedyny wiesz, jak powinno być i ty jeden, jedyny wszystko robisz dobrze, to znaczy, że to coś jest nie tak. Nie? To jest zupełnie coś nie tak. Właśnie, a jeżeli do tego jeszcze dochodzi jakaś forma pogardy, nie? Dla innych, też to przebija w dzisiejszym faryzeuszu, no to właśnie to już jest znak niezawodny, właśnie, niezawodny. Właśnie zobaczcie, że im bardziej ja sobie nie radzę ze sobą wewnętrznie, im bardziej nie rozumiem swego wnętrza, im bardziej chcę uciec od tego, co ja noszę wewnątrz, tym bardziej człowiek właśnie idzie w jakieś takie formy, jakby to powiedzieć, takiej poprawności legalnej, w jakieś takie formy tworzenia sobie pewnego zestawu takich nienaruszalnych zasad, które ja, prawda, zachowuję te zasady, takie zewnętrzne zasady, jakieś zewnętrzne rytuały, zewnętrzne zasady. Ja żyję według zasad, prawda, i wszyscy teraz klękajcie, klękajcie przede mną narody. Że właśnie dlatego, że ja sobie ze sobą nie radzę wewnętrznie, to próbuję znaleźć taką przestrzeń, gdzie zdobędę poczucie, że jednak nie jest ze mną tak źle, że jestem całkiem fajny, prawda? I stąd się właśnie bierze takie zjawisko jak faryzeizm. My myślimy, że faryzeizm, że istotą faryzeizmu jest jakaś obłuda, pogarda dla innych, to są jakby skutki uboczne. Natomiast fundamentalne dla zjawiska faryzeizmu to jest właśnie to, że ja nie potrafię sobie poradzić sam ze sobą, nie bardzo potrafię ścierpieć siebie, nie bardzo potrafię ścierpieć siebie i próbuję właśnie stworzyć po pierwsze sam dla siebie Jakby takie wrażenie takiej wybitnej poprawności, ale poprawności takiej legalnej, takiej zasadniczej właśnie. Jak to ja wszystko doskonale spełniam, prawda, ale tylko zewnętrznie, bo uciekam od swojego wnętrza jak od ognia, bo każde spojrzenie, każda próba zmierzenia się wewnętrznego ze sobą, to właśnie mnie pali jak ogniem, bo sobie z tym wszystkim nie radzę, co noszę w sobie. I teraz widzicie, stąd się później pojawia taka walka z Bogiem, żeby właśnie zewnętrznie poukładał wszystko tak, jak ja oczekuję, nie? Takie szarpaniny z Bogiem, nie? W przekonaniu, że przecież Bóg ma moc, żeby to wszystko poukładać i dlaczego nie układa tak, jak ja uważam, że powinno być, tak jak jestem przekonany, że powinno być, nie? Że powinien mnie zmienić tak i tak, dlaczego mnie nie zmienia tak i tak? Że powinien innych ludzi pozmieniać, dlaczego ich nie zmienia? Że powinien świat pozmieniać i dlaczego świata nie zmienia? Właśnie, że takie właśnie oczekiwania wobec Boga. I to Jezus nazywa nierozumnością. Mówi afrontes, nierozumni, bezmyślni. Dlaczego jestem bezmyślny? No bo właśnie jeżeli ja jestem w jednym wielkim konflikcie wewnętrznym ze wszystkimi, prawda? Właśnie idę w tym kierunku takiego konfliktu, to znaczy, że nie widzę poprawnie. Ignacy Antiocheński jest człowiekiem, który widział poprawnie, nie? Który widział, że Jezusowi nic się z rąk nie wymyka i widział, że Jezus wszystko robi dobrze i widział we wszystkim, co robi Jezus, dobro. Natomiast jeżeli ja w czymś nie dostrzegam dobra i idę w kierunku konfliktu, to znaczy, że według Jezusa jestem bezmyślny, no bo powinienem wyciągnąć wnioski poprawne jakie, że jeżeli ja jestem w konflikcie, to znaczy, że nie widzę dobrze, ja nie wiem, co jest dobre i co złe, a co złe i wobec tego ja się nie nadaję na tego, który będzie dyktował innym ludziom, Bogu i całemu światu, jak powinno być. Wręcz przeciwnie, jeżeli ja jestem w konflikcie, jednym wielkim konflikcie, to znaczy, że po pierwsze potrzebuję nawrócenia, potrzebuję przemiany mojego wnętrza, przemiany mojego serca, właśnie przemiany tego wszystkiego, z czym ja w ogóle nie chcę mieć do czynienia, bo sobie w ogóle z tym nie radzę. I teraz drugi wniosek, jaki powinienem wyciągnąć, to jest właśnie taki, że jeżeli ja uważam, że Bóg ma moc kształtowania rzeczywistości, a skąd to uważam? No bo widzę w Bogu Stworzyciela, Stwórcę, tak? Bóg jest stwórcą całej rzeczywistości, no to pewnie ma moc kształtowania rzeczywistości, to niech ją kształtuje tak, jak ja chcę. To jest bzdura, mówi Jezus. Za to mówi Jezus, to jeżeli widzisz w Bogu Stwórcę, który ma moc kształtowania rzeczywistości wokół ciebie, to tym bardziej dostrzeż w nim Stwórcę, który ukształtował twoje wnętrze. Jeżeli twoje wnętrze wpadło w bałagan i ty uciekasz od tego bałaganu, bo nie umiesz sobie z nim poradzić, to wreszcie zrozum, że Stwórca, który ukształtował twoje wnętrze, potrafi to wnętrze naprawić, tak jak uważasz, że potrafi naprawić to, co jest na zewnątrz.
Tylko właśnie trzeba wyciągnąć takie dwa wnioski, że po pierwsze, jeżeli ja jestem w wielkim konflikcie ze wszystkim, to znaczy, że ja potrzebuję leczenia. Nie wszystko, tylko ja. Ja potrzebuję głębokiego leczenia serca, żeby mnie Bóg wyprowadził z tego konfliktu i dopiero wtedy zobaczę, co jest dobre, a co złe. Bo jeżeli ja jestem w jednym wielkim konflikcie, to znaczy, że ja nie widzę dobrze, że ja nie wiem, co jest dobre, a co złe i się nie nadaję na tego, który będzie dyktował całej rzeczywistości, jak powinno być. Jeżeli ja poszedłem w egoizm, to tylko mówiąc, cały czas mówimy o egoizmie, mówiąc wprost. Jeżeli ja poszedłem w egoizm, to coraz mniej się znam na dobru i na złu i jestem coraz mniej odpowiednim kandydatem na dyktowanie całej rzeczywistości, jak powinno być. Wręcz przeciwnie, trzeba to odwrócić i uznać, że jeżeli ja jestem w wielkim konflikcie i coraz mniej sobie z tym wszystkim radzę, to ja potrzebuję leczenia serca, potrzebuję właśnie tego, który kiedyś ukształtował moje wnętrze i który jako jedyny potrafi je naprawić. To są poprawne wnioski. I teraz Jezus błaga, prosi, żebym ja właśnie dał esonta, czyli będące wewnątrz, prawda? Właśnie to wszystko, co jest we mnie, żebym dał na jałmużnę, na eleemosynę. I to słowo elemosynę to jest bardzo bogate w treść. Eleos to jest miłosierny, eleemosynę to są dzieła miłosierdzia. Tylko że w Biblii miłosierdzie jest ściśle związane, czy miłosierdzie wynika z wierności wobec własnej miłości, że ja ci powiedziałem, że cię kocham, jestem wobec ciebie miłosierny, dlatego że jestem wierny temu, że cię kocham. Ja jestem wierny mojej miłości do ciebie. I właśnie dlatego potrafię ci wybaczać. Właściwie może tak, że jest w tym jeszcze coś głębiej, że po pierwsze ja jestem w stanie kochać ciebie, jeżeli po pierwsze kocham siebie, nie? Jestem w stanie kochać ciebie jak siebie samego. I teraz moje miłosierdzie jest po pierwsze wiernością sobie. Po pierwsze wynika z mojej miłości do siebie, że ja nie chcę topić siebie w wiecznym żalu i pretensjach do ciebie. Po pierwsze, ja nie chcę topić siebie, mojego wnętrza, mojego serca w wiecznych żalach i pretensjach do ciebie. A po drugie jest moja wierność mojej miłości do ciebie, ja chcę ciebie kochać. Nawet jeżeli coś ci nie pójdzie, nie wyjdzie, nawet jeśli mnie zranisz i tak dalej, to ja chcę ciebie kochać, jestem wierny mojej miłości do ciebie. Więc właśnie miłosierdzie w Biblii jest związane właśnie z wiernością miłości, że po pierwsze Bóg nie ma najmniejszego zamiaru topić siebie w pretensjach, w żalach, w jakichś rozpaczach, innych takich rzeczach. Natomiast zobaczcie, że my uwielbiamy siebie w czymś takim topić, nie? Że tylko coś jest nie tak, jak ja chcę, to już, prawda, się nakręcam, włażę w jakieś udręczanie siebie pretensjami, żalami, nie wiadomo o co, nie wiadomo do kogo, nie? To gdzie jest twoja miłość do siebie, skoro tak lubisz siebie dręczyć takimi rzeczami?
A po drugie, gdzie jest twoja miłość do tego drugiego, nie? No i właśnie na tym polega miłość Boga, że On po pierwsze kocha siebie, nie chce siebie samego dręczyć takimi różnymi syfami, a po drugie chce być wierny swojej miłości do nas. On chce nas kochać, nie? To jest właśnie miłosierdzie. I teraz Bóg upomina się o moje miłosierdzie, o moje miłosierdzie względem siebie, nie? O moje miłosierdzie do Boga, nie? Że miłosierdzie względem siebie, no to jest właśnie takie, że jak ja widzę, że noszę w sobie jeden wielki bałagan, jeden wielki konflikt, to chcę to rozwiązać po pierwsze wewnętrznie, a nie chcę tkwić w takim stanie. Bo wiem, że ten stan mnie oszukuje. Nie? Ten stan mnie oszukuje, ten stan mnie udręcza, ja chcę wyjść z tego stanu. A po drugie uznanie, że ja sam siebie z tego stanu nie wyprowadzę, ja potrzebuję wpuścić w to wszystko Boga i to jest moje miłosierdzie do Boga, że ja wreszcie lituję się nad Bogiem, który chce mnie naprawiać, chce mnie stwarzać, który nieprzerwanie pragnie, żeby czynić mnie na swój obraz i podobieństwo i wreszcie ja pozwalam mu wejść do tego, co on sam utworzył, czyli do mojego serca. Do tego całego bałaganu, który tam jest i pozwalam mu to wreszcie porządkować. I właśnie widzicie, o to wreszcie chodzi, żebym ja zrozumiał, że wszelkie zmiany, to brzmi jak slogan, a to potrzebujemy, żeby wreszcie do tego dojść w praktyce, że wszelkie zmiany zaczynają się od mojego wnętrza, nie na zewnątrz, tylko od mojego wnętrza, a wtedy to, co na zewnątrz, jakby pojawia się jako naturalna konsekwencja zmian wewnętrznych. I właśnie nie należy się bać tego, że ja nie umiem się zmierzyć ze swoim wnętrzem, tylko zrozumieć, że sprawiedliwością, miłosierdziem wobec Boga jest dać mu dostęp do tego, co On sam utworzył, do mojego wnętrza. Tak, przestać się za przeproszeniem certolić, że tam jest bałagan, że tam jest syf, tylko właśnie zrozumieć, że właśnie dlatego Bóg chce tam wejść, bo tam jest syf i On chce to wreszcie posprzątać, wreszcie chce zamieszkać w domu, który sam dla siebie stworzył w moim sercu i wreszcie zaprowadzić tam swój porządek. I to jest sprawiedliwe, to jest miłosierne wobec Boga, bo moje serce jest Jego dziełem. To On je utworzył. I teraz moje miłosierdzie względem siebie samego i względem Boga. Moja jałmużna wobec siebie i Boga, no to to jest właśnie to, że wreszcie dopuszczę Boga do Jego własnego dzieła i pozwolę, żeby On tego dzieła dokończył. I to będzie dobre dla mnie i dla Boga. I w konsekwencji też dobre dla moich bliźnich, bo ja przestanę siać zniszczenie, zacznę dawać miłość, którą Bóg złożył w moim sercu. I właśnie na tym to polega, że wreszcie zacząć przychodzić do Boga po pierwsze z tym, co dzieje się ze mną, we mnie. Przestać wreszcie pielęgnować żale do wszystkich i wszystkiego i zrozumieć, że ja nie jestem w stanie zmienić świata, nie jestem w stanie zmienić drugiego człowieka, nie jestem w stanie zmienić mojej żony, mojego męża, nie jestem w stanie zmienić mojej parafii, nie jestem w stanie zmienić nie wiadomo kogo.
Bo po pierwsze nie jestem w stanie nawet zmienić siebie i po pierwsze potrzebuję przychodzić ze sobą do Jezusa, z tym wszystkim, z czym sobie w sobie nie radzę, czego znieść w sobie nie mogę, z całym tym konfliktem, który niosę w sobie i który się przejawia ostatecznie na zewnątrz w relacji ze wszystkim. Właśnie z tym potrzebuję po pierwsze modlić się za siebie, za moje serce, prawda? Im bardziej widzę, że jestem w coraz większym konflikcie i coraz bardziej uciekam w jakieś zewnętrzne rytuały i tu próbuję sobie budować poczucie, że jestem jakiś taki lepszy od innych, to tym bardziej trzeba zrozumieć, że nie, że potrzebuję zwrócić się ku mojemu wnętrzu, ale zwrócić się ku mojemu wnętrzu właśnie w tym sensie, żeby tam zapraszać Jezusa, to przynosić do Jezusa. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.